Siema, doma z tej strony, szósty dzień. Podłoga w środku obspawana, zapodkładowana. Tu już zamknąłem. W środku obspawałem, tu zamknąłem ten wewnętrzny próg. Tam to taki widzieliście wąs, też już jest tutaj do niego przyspawane. Teraz robię wąs i wstawiam poszycie. I tyle. Tu jest powzmacniane, mimo tego, że jest otworowo, punktowo pospawane, tak jak fabryka, to jeszcze tutaj pionowymi, poziomowi, poziomymi w połączeniach z spawami to przeleciałem, tak samo tu na końcu. Tutaj się tak nie spuszczałem na szlifowanie, bo to i tak mastyki zasłaniają, więc nie ma takiej potrzeby. Tam jak tam to zamykałem, to też wiadomo, tutaj do tego to dospawałem tak jak powinno być, tak? Tam kończę poszyciem, zamykam, wchodzę tu, wstawiam ten próg wewnętrzny, zamykam poszyciem, biorę się za górę. Na sam koniec zejdę od dołu i od dołu to wszystko dopieścimy. Wejdą lakiernicy, porobią mastyki od dołu, to wszystko. I będziemy mieli koniec z tym samochodem. Dobra, biorę się za zamykanie, zaraz pokażę wam dalej. Jeszcze jedno, tutaj w środku tego nie szlifowałem, bo nie ma takiej potrzeby, wiadomo. Nieruszany szpaf jest zawsze mocniejszy, tak, to i tak jest zasłonięte. Także dlatego ja tego tutaj nie, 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 nie szlifuję, zostawiam to tak jak jest. Dobra, biorę się za zamykanie poszycia i idziemy na drugą stronę. No i dobra, ja już ze swojej strony blacharsko skończyłem. Dach też już spawany, jutro będą to robić. Tutaj ten fragment też wstawiony. Tu jeszcze za chwilę, bo musiałem sprawdzić, drzwi mierzyłem, czy, czy jest dobrze, bo to też takie zmajstrotowane. No i dół też już ogarnięty. Tutaj był wstawiany. Się to jutro jeszcze poskłada. W ogóle nic nie będzie widać.
O, w tym miejscu. Ciach, ciach, ciach. Tu, tu, tu i tu. I do lakiernik zrobi takie mastyki. Tak to wygląda. Ja tutaj jeszcze to spawam. Spawam tu w drzwiach, to jeszcze wszystko ładnie klejem zaciągnę. To cienka blaszka i trochę przy szlifowaniu powciągało, ale klejem nadłoży będzie dobrze. Też jeszcze muszę mastyki porobić, gumę. Taką szeroką tą mastykę. Polakierować na biało. I tyle. Dobra, pozdro, Doman. Ok, wszystkie spawy klejem do poszyć zaciągnięte, łączenia. To samo tutaj, od dołu, w dachu. Także wszystko. Jutro tylko zakładamy belkę, zbiornik, wał, wydech, bo już dół, tak jak widzieliście, skończony. I na lakiernię. A to już resztę chłopaki mastykami, bo to powinno być mastykami poklejone. Doprowadzę. Ci, co nie wiedzą, to zamiast tak jak się cynuje, to ja używam kleju do poszyć już bardzo długo. Wszyscy tutaj blacharze, nas jest trzech. Każdy tym zaciąga. Jest pewność, że jak są mikrodziurki, mniej szpachli, tak powciąga czy coś. Zawsze to jest jakieś zabezpieczenie. Także Lexus skończony. Założyć tylko zawias i następny projekt. Pozdro, Doman.